Następnym gołąbkiem jest gołąbek barwy ciemnej o numerze PL456, 23 rok, 9966. Jakby nie odwrócił, to albo jest 66 99, albo 99 66. Przepiękny gołąb barwy ciemnej. Myślę, że to będzie tutaj samczyk. Z czego wywodzi się ten gołąb? Z jednej strony gołąb wywodzi się z Hardy Krugera, z gołębia 943, który tutaj jest u mnie w gołębniku rozpłodowym niedługo, bo on jest 22 rok, zakupiony ten gołąb był w tamtym roku. A dół tego gołąbka jest samiczka 8990 od rodziny Zborowskich, czyli z tej złotej pary, z gołębi Hansa Hirna. Także Hirn parowany tutaj na Krugera. Takie gołąbki powychodziły. Jeżeli ktoś tutaj reflektuje na takie łączenie, serdecznie zapraszam. Dziękuję.